O, serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj przyjechaliśmy odwiedzić Mateusza Muzioła. Będziemy dzisiaj robić zdjęcia pozostałych gołębi z ligi, które mamy i część gołębi chyba lotniki od Ciebie jeszcze, tak? Z oddziału, te co były na stare, tak?
Tak, tak. Wszystkie stare będziemy robić po kolei.
Wszystkie stare lotniki mamy tam.
Może nie dziś, ale po kolei zrobimy.
To zobaczymy ten, bo czekamy, aż się wypierzą. Tutaj akurat trafiliśmy na moment, powiem, że Mateusz ostatnio chorował trochę, kurde, przez gołębie? Nie, nie, jak się okazało, na szczęście.
Nie, nie, nie.
I nie mieliśmy możliwości tutaj wcześniej tego zrobić, natomiast teraz mamy możliwość zobaczyć, zobaczymy, w trawie się pasą, kurczę, jak te, nie wiem, gęsi, coś takiego, a to są gołębie, które przygotowujemy na loty, my nazywamy zimowe, ale to one zimowe nie będą do końca takie loty, bo teraz staramy się tylko je oblatać, tak?
Mhm.
Co tam, jaki plan masz? Oblatać będziemy i co będziemy robić?
Ja myślę, że jak się udaje może trochę na krótkich dystansach roztrenować, to może tam w styczniu już coś zaczniemy lotować, nie?
Tak, tak, to w styczniu tak, ale tak zasadniczo planujemy je użyć, bo to są późne młode, planujemy je użyć w lotach gdzieś w marzec, koniec lutego, marzec bardziej i w oddziale, jak będzie im, zobaczymy, w jakim stanie będą, ile ich zostanie.
Dokładnie.
Chcemy wykorzystać je na lotach w oddziale jako gołębie dorosłe. Też nie na wszystkie, bo wiadomo, że to są późne, o tak patrz, patrzy, coś tam, o zobaczmy.
Ale duży, duży.
Ale zobacz, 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 jak od razu, bo ja patrzyłem, że już zezowały do góry, no.
No, no.
Tutaj wczoraj mówiłeś, miałeś atak, tak?
No tak widziałem, że pusto się zrobiło przez jeden moment, także coś się działo, nie?
No to normalna rzecz, nie? No ale widzimy, to są gołębie, które pochodzą z hodowli Paterak Petryszyn, Tomków i to jest chyba 25-30 gołębi takich i mamy też jeszcze 25 gołębi od Patryka i Michała Wróblów.
Mhm. Coś koło tego? Mhm.
Co tam jeszcze mamy?
I 3 sztuki od Daniela Zygmunta.
Od Daniela Zygmunta właśnie, o. Tutaj akurat dotarły, bo z Danielem też takie analogiczne gołębie mamy u Maćka Wudzika. Tam jeszcze doszły chyba 11 sztuk, co Adam Fusowski ten dodał, ale tam wiadomo, tam jakieś mogły zginąć, jakieś tam mogły paść, bo tak jak się zbieraninę robi, że aż takich późnych one tam nie są takie jeszcze w kondycji, zdrowiu dobrym, ale tutaj jeszcze masz chyba więcej dołożone, nie? Czy tylko tyle?
Nie, nie.
To tak dużo mi się wydaje? A, spoko.
No, no, około 60 jest.
Naszych nie mamy tu jakichś tutaj, zdamy się? Nie, nic, nic.
Nie, nie, nic nie dokładałem na razie.
Nie, na razie nic, może ewentualnie, może jak jakieś będziemy teraz wystawiać na aukcję, jakieś by nie zeszły, albo po prostu szkoda nam będzie, to dołożymy z tych, żeby pomogły im latać.
Niech się nauczą troszkę.
Niech je nauczą te gołębie, które tutaj latały jako gołębie młode w lidze. O, pięknie tutaj.
Dokładnie.
Który raz masz je wypuszczone?
Czwarty, piąty?
Czwarty, piąty, ale widzimy sobie ładną ta trawka.
Także dopiero się uczą.
Pięknie mamy teraz pogodę, bo ostatnie dni trochę padało.
No ale takich lat nie było, chyba będzie trzeba jeszcze w listopadzie trawnik skosić, nie?
No to zobaczymy, no. Ale tu trawę masz zieloną, ale zobaczmy tam wodę, widzę, kurczę, łażą, czeka na nich, a kurde.
Także... No czeka, czeka na nich. Takim specjalnie wszystko zabieram, są głodne i bez picia, żeby były trochę posłuszne, nie?
Aha, wtedy bez problemu wchodzą, tak?
Dokładnie, dokładnie.
O, dobrze. To nic, zaraz będziemy zdjęcia robić. Mamy też jeszcze, właśnie mówię, dzisiaj zakończyliśmy robić zdjęcia z oddziału 0244 u Mietka Tańskiego. Właśnie przed chwilą z pomocą Andrzeja Putkamera je robiłem u nas. Bierzemy teraz jeszcze, chcemy tutaj u Mateusza nagrać taki film, bo pokazujemy, udało nam się ostatnio stworzyć taki system w ramach systemu nasze hodowle, taki nie tyle co system, ale taki specjalny konfigurator do generowania zdjęć. Koledzy na pewno zauważyli, że na aukcjach ostatnio wystawiamy takie Szablonowe zdjęcia, ale mamy je też takie coś, że od razu to pierwsze zdjęcie, które prezentuje gołębia, jest gołębiem gołąb oko plus opis, jakiś kod QR, tam jest jeszcze logo, niekiedy występuje tej strony zdjęcia, szybkiezdjęcie.pl, tam gdzie możemy to sobie po prostu zrobić i to się robi wszystko w systemie naszej hodowli, do tego nie musimy mieć żadnego programu jak Adobe Photoshop, PaintShop Pro, jakiegoś specjalnego graficznego i będziemy dzisiaj tutaj właśnie robić te zdjęcia, o których mówiliśmy i na przykładzie kilku gołębi, jednego, dwóch pokażemy, jak to mniej więcej działa, tam i będziemy na bieżąco cały czas pokazywać, jak wykorzystać po prostu te wszystkie opcje, bo to zdjęcie jest ciekawe, tam od razu można z tego generować takie karty, takie ala katalogowe, no po prostu staramy się, żeby tych informacji o gołębiu było jak najwięcej, w jak najbardziej przejrzystej formie. O, zobaczmy, to cieszy, jak tak się popatrzy, nie?
Podoba im się, podoba.
Właśnie, to jest to. Dobra, nic, dziękujemy i rozpoczynamy robienie zdjęć. Do zobaczenia, dobry lot. O. Widzimy jeszcze nim po tym dobry lot jeszcze przy okazji zobaczymy, jak Mateusz będzie je tutaj wołał, ale to teraz co dajesz jeszcze przy okazji, jak jesteśmy? To jest to, co pokazywaliśmy u Maćka?
Nie, zakwaszek i probiotyk mają.
Ale to są z firmy Vetanimal, tak, bo powiemy Centrum Zdrowia Gołębi.
Tak, Centrum Zdrowia Gołębi.
Mateusz dołączył do teamu tego.
Ja myślę, że zrobimy jeszcze oddzielny filmik, gdzie ja tak trochę hodowcom pokażę w ogóle, co ja daję. Może nawet i nie tylko o tych produktach, ale ogólnie o wszystkich, jakie stosuję, bo jest bardzo dużo zapytań po filmikach.
Mhm, to dobrze. Ale tu masz, widzę, od razu z dozowaniem wszystkim.
Także myślę, że...
Zobaczmy, jak fajnie się kolor taki wychodzi.
Tak, fajne dozowniczki są teraz, także
Ciężko powiedzieć, kurde, brązowawo, taki, herbat.
herbatka.
O właśnie, herbaciany, żeby nie powiedzieć moczu. No i mamy tutaj, to jest, teraz je będziesz wołał. Zobacz, one siedzą na zewnątrz. O. Fajnie, że mamy akurat dzisiaj taką, o, zobaczmy, już coś, kurde, tu się dzieje. U góry na razie nic nie ma, czyli to nie jest przez jastrzębia. O, akurat rodowody wszystkie już od kolegów wróbel dostałem, także je tam na stronie uzupełnimy, które są gołębie, numery. No i później mówię, będziemy je trenować. O, słyszymy, zobaczmy, jak wchodzą. O, Mateusz im tam odsłoni, tam mają tak zrobione, bo tam jest od razu antena pod spodem doczepiona. No, o, pojedynczo będą wchodzić. O, już widzimy tam któreś, no idą, idą. No, jeden, drugi po kolei. O, o. Tak jak mówił, czwarty raz są wypuszczone, piąty. Mamy taki krótki film chyba z wczoraj. Też Mateusz nam tutaj wysłał, który nagrał chyba z tej strony. Bardziej z prawej. No, będziemy się tymi gołębiami w okresie zimowym i wczesną wiosną bawić. No dobra, na razie dziękujemy. No już teraz mówię dobry lot na koniec, a za chwilkę jeszcze będziemy na pewno coś tutaj dogrywać, bo będziemy zdjęcia gołębiom tym, które zostały nam z ligi. Te, które były wcześniej wypierzone dobrze, to już robiliśmy zdjęcia, a teraz pozostały nam te kilkanaście ostatnich sztuk, plus jeszcze ileś lotników tutaj z oddziału.